Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzisiaj o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć zamykamy zapisy na typy A I. Jak wejdziecie jutro na swoje konta, na stronę programy akademia gry kropka p l, to na samym dole, zobaczcie tutaj, powinien Wam się ukazać taki napis typy A I. Jak klikniecie, wyświetlą Wam się typy, jeśli będą oczywiście na dany dzień. Jeśli będzie tak, że na dany dzień typów nie będzie, to wtedy będzie informacja, że nie znaleziono typów na dany dzień. Ale nie martwcie się, podglądałem, widzę, że już na weekend są, jutro chyba też są jakieś tam mecze, więc myślę, że będziecie zadowoleni. Nie musicie do mnie pisać maili, nie musicie pisać do mnie na Signalu. Mam wszystkie dane osób, które zakupiły te, te typy i w dniu jutrzejszym wszystkie konta, wszystkie konta będą aktywowane, więc każdy, tylko nie mogę obiecać, że będzie to o siódmej rano, każdy jutro będzie miał tą zakładkę typy A I. Także słuchajcie, jeszcze dzisiaj do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć zostało dosłownie parę godzin, można załapać się na typy A I. Od jutra ta strona, w sumie tak naprawdę dzisiaj już po północy, przestanie być aktywna i tych typów nie będzie już można zakupić. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka, hej!